Długo się zastanawiałem, czy pokazać zdjęcia z podwórka, ale właściwie dlaczego nie? Przecież ja nic złego nie robię. Wręcz odwrotnie, próbuję ochronić dziki przed jakąś zupełną zagładą. I dziki przychodzą. Nawet pomyślałem, że zrobię coś, co tak naprawdę zawsze chciałem zrobić, czyli taki live, czyli na żywo streaming z podwórka.
Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić na początku maja, tak żebyście Państwo mogli oglądać codziennie, na żywo, zwierzęta, które do mnie przychodzą. A przychodzą żurawie. Na początku przychodziła para, a teraz przychodzą pojedyncze. No to znaczy one się zmieniają podczas wysiadywania i ten, który akurat nie wysiaduje, ten przychodzi zjeść coś do karmika. Oczywiście przylatują trznadle, jelenie przychodzą, ale bardziej towarzysko, gdzieś tam dalej się trzymają, do samego karmika nie podchodzą. Tak jakby chciały same z siebie no, przepuścić dziki. No bo dziki mają bardzo, bardzo trudno ze względu na niezwykłą suszę. W takiej suchej ściółce nie da się buchtować, nie da się... Znaczy da się pewnie, ale to ten pył wchodzi do nosa. Zawsze, od kiedy pamiętam, podczas suszy dziki mają bardzo trudno. Poza tym one też muszą jeść soczyste rzeczy, muszą no, zapewnić mleko swoim małym. Dlatego ja teraz dokarmiam je głównie taką paszą soczystą, trochę jabłkami. Dostałem jeszcze jakieś buraki i oczywiście troszkę zboża takiego wysokobiałkowego i wysokoenergetycznego, żeby mogły to dobre mleko dla warchlaków produkować. Ja wiem, że pewnie Państwo powiecie, że to bez sensu, żeby robić streaming czy na żywo przekazy, a ja myślę, że właśnie odwrotnie, że to będzie sposób ochrony tych dzików, bo jak się Państwo do nich przywiążecie, tak jak ja się przywiązałem, to będą lepiej chronione przez większą ilość ludzi niż tylko przeze mnie. No właśnie tyle z podwórka. Z ważnych jeszcze rzeczy to cały czas apeluję i proszę, żeby oszczędzać i nie wypalać traw. Znaczy oszczędzać zwierzęta. I to jest przykład takiego jeża. Teraz może te zdjęcia będą trochę drastyczne. Jeż nazywa się Iskierka, wszystko dobrze się skończyło, on został wyleczony, a został poparzony i to w lutym podczas palenia śmieci w ogrodzie. Znaczy takie organiczne śmieci jak gałęzie czy liście, bo my to zrzucamy jesienią na kupkę i to jest idealne miejsce do zimowania dla jeży. One się tam <laughs> zakopują w tej ściółce, znaczy w tej ściółce, w tej gnijącej trochę trawie, tam jest zawsze trochę cieplej. Wśród tych liści i gałęzi czują się bezpieczne. Jeżeli my to na wiosnę podpalimy, to nie tylko giną jeże, ale giną też jaszczurki, giną owady czy żaby, wszystkie organizmy, które się tam schowały. Także błagam i proszę, nie róbcie tego. Jeżeli sąsiad chce spalić gałęzie czy liście, weźcie od niego te gałęzie i liście do siebie, a najlepiej jakby zostawić takie 5 czy 10% takiej, jakby to powiedzieć, enklawy dzikiej w ogrodzie. Tam, gdzie nie pielęgnujemy niczego, tam, gdzie wyrzucamy liście, wyrzucamy gałęzie i tam będzie najwięcej życia. Tam będą owady, tam będą jaszczurki, będą jeże. I jeżeli grodzimy działki, to zróbcie proszę takie małe przejścia.
by jeże mogły poruszać się pomiędzy działkami takimi otworami w siatce na dole. Jeże, czy koty, czy inne zwierzęta. I broń Boże, nie trujcie ślimaków. To jest najgorsza rzecz, którą możecie zrobić. Takie trutki na ślimaki są do kupienia w supermarketach, ale to jest zabójstwo dla jeży i zabójstwo dla ptaków, ponieważ te martwe ślimaki zostają zjadane, jeże się zatruwają i nie ma dla nich wtedy żadnego ratunku. A jeżeli z kolei będziecie mieć jeże, to nie będziecie mieć ślimaków, ponieważ one dokładnie te ślimaki będą trzymały pod kontrolą i nie będzie potrzeby wyrzucania chemii, która będzie te zwierzęta truła. Co ja tutaj mam? Mam taką baterię. Ja robię takie baterie, one są przystosowane, by kamerę zacinać przez rok. Cały czas ewoluują moje pomysły filmowania i coraz mniej chcę ingerować w przyrodę, którą podpatruję. Dlatego wreszcie to, co zawsze chciałem zrobić, to wreszcie zrobiłem, czyli kamerę, która będzie postawiona i za rok <laughs> sprawdzona, co tam się nagrało. Pewnie to zrobię na wilki albo może na niedźwiedzie. I to jest taki testowy akumulator, muszę zobaczyć, ile to jest pracy, bo to jest 56 ogniw, które teraz muszę połączyć. Do tego dołączyć BMS, taki specjalistyczny układ elektroniczny, który zarządza tą baterią. I taka bateria spokojnie przez rok pozwoli działać kamerze i pozwoli mi zdobyć nagrania, które w inny sposób nie udałoby się zdobyć. Właściwie zacząłem od baterii, a to taka ostatnia rzecz. Może pierwsza rzecz to teleobiektyw. Ja miałem bardzo ciężką kamerę, którą sprzedałem i dokładnie za tą cenę kupiłem ten obiektyw. To jest bardzo, bardzo, bardzo dobry i ostry obiektyw. Później rzutem na taśmę dokupiłem aparat, który teraz działa, na który się nagrywam, ale on jest dobry do nagrywania na moim studio. Dobry też jest do Steadicama czy jako taki kamera zapasowa, ale naprawdę nie nadaje się do filmowania na dłuższą metę, ponieważ jest strasznie trudny manualnie do obsługi. No i też nie jest to kamera. Aparat jest zawsze aparatem i nigdy nie będzie kamerą. A ponieważ miałem tylko aparat i kamerę za namową koleżanki z Wrocławia, którą serdecznie pozdrawiam, otworzyłem zbiórkę, żeby zebrać pieniądze na kamerę. Myślałem, że zajmie to rok albo dłużej, a tymczasem udało się zebrać bardzo szybko pieniądze i kamera już jest. Kamera już jest, muszę ją tylko wyjąć.
Też niewielka kamera, ale właśnie świetna, bo lekka. Im człowiek dłużej chodzi po lesie i dalej chodzi po lesie, tym bardziej kilogramy mają znaczenie. A kamera jest bardzo dobra, ponieważ ma te wszystkie funkcje, gdzie ja musiałem w aparacie wchodzić do menu i godzinami grzebać, żeby coś ustawić. Tutaj mogę sobie zaprogramować przyciski, mam wszystko pod ręką. Co więcej, ja pracowałem przez kilka lat, czy kilkanaście lat jako operator, a ten układ przycisków specjalnie się nie zmienił. W związku z tym to jest podobne trochę do jak granie na fortepianie, czy granie na pianinie, czyli zawsze wiem, gdzie coś jest pod palcem. I co zyskuję? Zyskuję czas przede wszystkim, przepraszam. Zyskuję przede wszystkim czas i nie zastanawiam się zbyt wiele, tylko włączam kamerę, no i mam jeszcze to, ponieważ jak widzicie Państwo, mam plus 1,5 i ja nie widzę z bliska zbyt wyraźnie, ale mam tutaj wizjer z korekcją dioptrii, który umożliwia mi filmowanie bez okularów, co jest niezwykle istotne. Sama kamera jest naprawdę bardzo dobra, ma świetny obrazek, nagrywa w 4K, a przy rekorderze zewnętrznym mogę nagrywać w 2K, nawet 240 klatek na sekundę, co też jest niezwykle istotne. I proszę zobaczyć pierwsze zdjęcia, zarówno kwiatów chwiejących się na wietrze, jak i owadów, głównie pszczół, właśnie sfilmowane wyższym klatkażem i zwolnione, dzięki temu ruch jest płynny i znacznie więcej można zauważyć. No jak też Państwo widzicie, sama jakość obrazka jest naprawdę świetna, także chciałem wszystkim, którzy złożyli się na tą kamerę, a to ponad 400 osób, chciałem bardzo podziękować. Będę tą kamerę używał i myślę, że wszyscy razem będziemy mieć wielką radość z tych zdjęć, które będzie się udawało dzięki tej kamerze i dzięki temu teleobiektywowi zrobić. No tak, bo ta bateria to jest system tych zdalnie sterowanych, czy zdalnie sterowanych, może za dużo powiedziane, tylko tych kamer ukrywanych w lesie, więc zupełnie inna historia. No sama kamera ma wiele plusów, no nie będę teraz jej omawiał, bo nie jest to techniczny kanał, czy no nie o to chodzi, a naprawdę proszę mi uwierzyć, jestem bardzo szczęśliwy, bo mam narzędzie pracy, dzięki któremu mogę robić fajne, będę mógł robić fajne ujęcia. A mam też problem ze zdrowiem. Ja muszę wreszcie Państwu o tym powiedzieć, bo to jest uczciwe, musi być z mojej strony. Mi średnio 2, czasami 3 dni w tygodniu zajmowało leczenie. To jest strasznie dużo. Może jeszcze nie leczenie, ale bardziej diagnozowanie niż leczenie. Ja mam jakiś taki, no mam nowotwór, tylko nie jest to jakiś straszny nowotwór na szczęście, jest dosyć szybko wykryty. No muszę co prawda się przeleczyć, to jest tam raz na 3 tygodnie dostaje się lek dożylny, A jeszcze będą też naświetlania, do końca muszą być przeprowadzone. Także ja teraz trochę muszę zwolnić. Postaram się emitować raz w tygodniu czy dwa razy w miesiącu materiały, bo proszę pamiętać, że jeszcze cały czas mam TVN, na który też muszę zdobywać nowe materiały, a przy takich 2 tygodniach, gdzie byłem ostatnio bardzo obciążony różnymi badaniami, to naprawdę trudno się z tym wszystkim wyrobić. Całe leczenie potrwa mniej więcej do połowy lipca. Później jest taka tradycyjna przerwa, właściwie wakacyjna, gdzie w zasadzie nie wrzucam nowych materiałów, tylko kumuluję i filmuję następne. Ale też ten czas przeznaczę na napisanie jednej, a właściwie dwóch książek, które już mam dokładnie rozpisane, tylko muszę mieć czas, żeby usiąść i to zrobić. Muszę się też dobrze czuć.